No to zejść tu w tych butach bez bieżnika będzie nie lada wyczyn. Próbujemy. <clears throat> Jestem ciekaw sam, czy mi się uda, czy będę leżał. Udało się. Czyli miałeś rację. Dobrze, że chciałaś iść w góry. Pierwszy grzybek w tym roku. O, fakt faktem, że trochę zjedzony, ale to jest cyglastopory, więc można go skroić i całkiem spokojnie zrobić na nim jajeczniczkę, co też dzisiaj uczynię. Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy, będę wam pokazywał spełnienie mojego marzenia od wielu, wielu lat, które miałem.
Natomiast jako że jest duży ruch w interesie, bo y, turystów sporo, postanowiliśmy rozbić się na zboczu. Na zboczu. Dlaczego? Dlatego, że raz, mamy bardzo blisko szlak, słyszymy nawet ludzi, którzy przechodzą, ale oni nas nie widzą. Druga sprawa, jest to miejscówka, którą kiedyś znaleźliśmy, ponieważ też chcieliśmy uciec od ludzi, a tam na szczycie jest ludzi co niemiara. Natomiast, co jest ciekawe, tutaj świeci słońce cały czas, a z drugiej strony jest cały czas cień, więc jak będę się chciał poopalać, to sobie pójdę do słoneczka, a jak będę się chciał, jak będę sobie chciał odpocząć, to pójdę sobie do cienia. E... Dzisiaj w ogóle mieliśmy nie iść w góry, bo coś tam ostatnio się porobiło z moją kostką, ale mm, postanowiłem się wybrać przez Korę, bo Kora, Kora po prostu, no ona musi chodzić, ale yy, koniec końców tak, nie spakowałem wszystkiego, co chciałem. To jest po pierwsze. Dwa, wziąłem buty bez bieżnika zupełnie, pokażę wam. One mają oczywiście swoje plusy, ale minusem jest to, że nie mają praktycznie żadnego bieżnika. Są po prostu płaskie. Niemniej jednak plusem tych butów jest to, że są całe wykonane ze skóry, skóry wielbłądziej, więc one się doskonale dopasowują do stopy. Ta stopa świetnie oddycha. Dodatkowo są bardzo elastyczne, naturalne, a podeszwę mają kauczukową, która świetnie wybiera na wszystkich kamieniach, na wszystkich nierównościach. Genialne buty. S, Ecco, duński producent, skandynawski producent już nie robi tych butów. To są buty, które były w katalogu chyba cztery lata temu. Są, jak ktoś miał stare trapery z Wojasa, tylko że one miały protektor od spodu, to są tak doskonale wygodne, jak te trapery zamszowe od Wojasa. Tylko że mają sto razy lepszą skórę jakościową. Polecam w ogóle Ecco, ale nie o tym. Dzisiaj chcę wam pokazać coś, co jest w takim typowo, typowo, typowo klasycznym stylu. Czyli coś, co pasuje do setu outriderowego, który Patryk wykonał. Mianowicie tabakierę z Zatoki Hudson Bay, którą Dawni traperzy używali jako tabakiery, tabakiery do przechowywania, znaczy nie tabakiery, do przechowywania tobako, do przechowywania tytoniu, ale też używali jej, mogliście nawet zobaczyć na filmie Zjawa na przykład, używali jej do właśnie rozniecania ognia i, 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 i tutaj bym się chciał skupić na tym. My nie będziemy palili ognia, bo tutaj nie wolno, bo jesteśmy w przepięknym miejscu i nie mam zamiaru e, nie przestrzegać przepisów prawa. Natomiast dzisiaj też nie zabrałem kuchenki, e, a chcę sobie zrobić kawę. I zrobiłem taką konstrukcję. I później wam pokażę, w jaki sposób na takiej konstrukcji można szybko, łatwo przygotować kawę, nie rozpalając ogniska, czyli nie niszcząc ściółki i tak dalej, i tak dalej. Ale ten sposób chyba znacie wszyscy. Zapraszam. Ostatnio byłem w Decathlonie w Mikołowie i kupiłem taką podkładkę. Nie wiem, czy to jest do siedzenia, chyba tak. sto czterdzieści na sto dwadzieścia, ale znalazłem też worek dzisiaj. Jak widzieliście, mogliście zauważyć. Worek, który można napełnić liśćmi. Worek, w którym można przenieść liście i zrobić posłanie na przykład. No i teraz to jest właśnie ta kreatywność, nie? Możemy kupować coś, co nawet nie jest drogie, bo kosztuje dwadzieścia chyba dziewięć złotych. Możemy znaleźć na szlaku, bo ktoś porzucił. Pytanie do Was, co preferujecie?
Czterech, a nawet trzech stopni, tyle w Białymstoku czy Olsztynie. Przez
Tak, słuchamy radia. Radio to jest bardzo potrzebna rzecz. Nawet w sytuacji survivalowej, jeżeli nie będzie już niczego, to w radio zawsze złapiecie jakąś falę, która pozwoli na to, żeby poinformować Was o zagrożeniu. I pijemy kawę, jak widzicie.
O tym miejscu yy, wam mówiłem. Tam w dole jest źródełko, które wypływa i zamienia się w rzeczkę. No teraz jest akurat po opadach, więc jest ona większa. Natomiast wyobraźcie sobie, że jesteśmy na zboczu góry, gdzie tam gdzieś powyżej jakieś dwieście trzysta metrów jest kupa turystów. Po prostu kupa, multum. A tutaj możemy cały czas iść do góry i nie spotkamy żywej duszy. Po prostu pewne miejsca trzeba znać. I tyle. Jak ktoś się chce od ludzi odizolować, odciąć, są jeszcze takie miejsca w Beskidach. No i mamy źródełko. To zacznijmy prezentację, moi drodzy. Ale zanim opowiem wam pewną historię. E, chciałem kupić ten pojemnik dawno, dawno temu. Nie było go w Polsce. Jakieś trzy lata temu ktoś wystawił go na Allegro, ale wtedy nie miałem pieniędzy akurat. Natomiast ku mojemu zdziwieniu w ostatnią środę byłem w Katowicach i wszedłem do jednego ze sklepów militarnych i leżała ona. Pojemnik na tytoń z Zatoki Hudson. Co ciekawe, jest to wykonanie amerykańskie. Jest to oryginalna puszka amerykańska, która składa się z trzech części. Wieczka, drugiego wieczka i puszki. W tym wieczku jest szkło powiększające. I to jest cała tajemnica rozpalania ognia przez traperów z Zatoki Hudson. Dlatego ona była taka wygodna, ponieważ miała w sobie szkło powiększające.
Całość wykonana jest z mosiądzu, więc praktycznie niezniszczalna puszka. Ja też pozwoliłem sobie tutaj taki prowizoryczny zestaw ogniowy do niej włożyć, czyli sznurek jutowy, coś co używam po prostu. Krzesiwo, krzesiwo trochę nowoczesne, bo to jest S E. Dlaczego nie używam krzesiw stylizowanych na krzesiwa wikińskie i tak dalej, i tak dalej? Bo mają tylko jedno zastosowanie, są po prostu krzesakiem do krzemienia. Natomiast krzesiwo S E ma przynajmniej trzy zastosowania, które pokazałem na moim kanale. Pierwsze działa doskonale jako krzesak do krzesiw nowoczesnych. Drugie jest doskonałe, doskonałe, jeżeli chodzi o łuk ogniowy. Świetnie się go trzyma w dłoni, zarówno w rękawicy, jak i bez. No i trzecie oczywiście tradycyjne zastosowanie do krzesania ognia. Dodatkowo włożyłem tutaj zwęgloną bawełnę zawiniętą w bawełnę. Dlaczego zawiniętą w bawełnę? Bo z tej bawełny mogę zrobić kolejną zwęgloną bawełnę, jeżeli ta mi się skończy. Taki zestaw zapakowałem sobie do mojego pudełka na tytoń z Zatoki Hudson. Ja pokażę Wam oczywiście jedno z zastosowań tego pudełka, czyli rozpalanie ognia przy pomocy szkła powiększającego i chłupki. Ale może to być też lusterko sygnałowe, jak widać, w jakichś awaryjnych sytuacjach.
Jako że nie jest to miejsce do bushcraftu, nie jest w strefie dla bushcraftowców i tak dalej, i w żadnej innej strefie, to my tu nie biwakujemy. My tylko tutaj odpoczywamy, bo jesteśmy zmęczeni, bolą nas nogi i schodzimy ze szczytu, idziemy na obiad. Poza tym, kto by z takim malutkim plecaczkiem biwakował, jak tu nic do niego nie można zmieścić? A poza tym, kto by chciał w takim miejscu biwakować, tu nic nie ma. Patrz. Zupełnie nic. I jest cicho. I kto by tu chciał biwakować? A w nocy jak podejdą niedźwiedzie, to może być różnie. Także pamiętajcie, biwakujcie tylko w miejscach do tego wyznaczonych. I każdorazowo ustalajcie to z nadleśnictwem. Bo tak trzeba. Ja nie biwakuję w ogóle. Nie wolno. Tu nie ma, u mnie nie ma stref do biwakowania bushcraftowego. Poza tym, gdzie? Trzeba się wyspać w łóżku. Może przy otwartym oknie to będzie survival. Nie wiem. Zależy jak będzie zimno. Albo zrobię wyprawę na strych. Może coś znajdę. Jakieś stare wełniane skarpetki. Będę miał, nie? Bushcraft traditional. No, także nie biwakujcie w miejscach do tego niewyznaczonych. Unikajcie miejsc takich, które są nieutarte. Nie chodźcie poza szlakami, bo to grozi, wiecie, czym. No, a tak poza tym mam nadzieję, że pudełeczko na tytoń z Zatoki Hudson Wam się podobało. Mi się bardzo podoba. Cieszę się, że spełniłem swoje marzenie kolejne. No i cóż, zostańcie w duchu, zapraszam w piękne, naprawdę piękne Beskidy. Chcecie posłuchać ciszy, to, to właśnie tutaj. To tylko tutaj.